Siema widzowie, tutaj Pablo. Dzisiaj robimy Rzeczpospolitą Obojga Narodów w Age of History 3. W ogóle powiedzcie, czy wam się podoba to nowe ustawienie kamerki, bo sobie tak ustawiłem. Ty, what? Redania? A to to z Wiedźmina!
No raczej, kurwa, nie inaczej.
Saksonia nam daje prezent, jak miło. A nie, to nie Saksonia, to Saksonia Anhalt. Saksonia mnie nadal nie lubi. A ja już myślałem, że się nawrócili. W ogóle co my potrzebujemy do Rzeczpospolitej? Potrzebujemy to, to, to i to. No i teraz Pomorze jest niepodległe. Ty, ale nam teraz ekonomia podskoczyła. Powiedz wojnę. Dania. Cyk. Dobra, mamy 100%. Dobra, jak nie mogą, to zażądam wasalizacji. I tu będzie <laughs> Zakon Krzyżacki V2. Dobra, i został nam tylko wschód. Jest nawet prosty odcinek dzisiaj. O, Siedmiogród się wyzwolił od Węgier. I co my teraz zrobimy bez króla? Chyba nowego ogarniemy. Na przykład Zbigniewa.
いろんな見た目になれるアプリ。
Pogarszamy relacje taktycznie do minus 40. Postaw żądania i chcemy to wszystko. Cyk, Liwonia. Teraz chcemy całą tutaj Litwę. Tutaj raczej nie potrzebujemy. A nie, potrzebujemy jedną prowincję. W ogóle widzowie, bardzo ładne granice. Bo wszyscy wiedzą, że granice w średniowieczu były przepiękne. I co ja chcę? Po pierwsze, żeby zniknęli z mapy, ale to jakoś... To chyba nie. Dobra, teraz co potrzebuję? Reszta to większość moich terenów, no to... A, jeszcze Mołdawia. Połock chce dostęp wojskowy, a z kim wy się bijecie? Z moimi wasalami. To weźcie się, walcie. Kto walczy z Zaporożem? Ruś Kijowska, aha.
Dobra. Chyba takie trzy. W sumie się upewnię. Jeszcze tylko trochę i będziemy mieć. Nie będziemy im dawać dostępu wojskowego. Dawajcie mi tu, polepszajcie do rad. Dobra, mi to się podoba. Mogę tu coś poulepszać? Nie mogę. Dobra, walić, wracajcie do Krakowa. W ogóle widzowie sądzicie, że Kraków powinien być stolicą? Czy że Warszawa powinna być stolicą? Aż czekam na tą wojnę w komentarzach. Rywalizowany przez Królestwo Francji. Dostępne dziedzictwo, to dajcie mi może... Że sobie poczekam. Brak doradcy wojskowego, jak fajnie. To dawajcie atak generałów. Mam coś za dużo kasy. Mogę tu zbudować jakieś szkoły czy coś, albo o, armię se zrekrutuję. Utwórz nową armię. Tu i... O, my już mamy tu piechotę. No to mi się trochę polepszyła armia. Są tu lepsi generałowie, nie ma. Pomerelia. Podolsk. Coś ty zrobił z Pomerelią. No to już nie ma zakonu krzyżackiego V2. Został tylko V1 i V3. Ozylia. Mi się tak nie chce z Ozylią walczyć o jakieś dwie prowincje. No i tu szybko, zanim nam tutaj zabiorą tą piękną. No to tylko to potrzebujemy. A tam co tutaj, kurde, a nie, bo wtedy... A nie, to muszę, bo wtedy będzie Zaporoże. Jak będę chciał Zaporoże, to wtedy Osmanie się będą plątać. To wolę już mieć trochę wyższe to i Mołdawię podbitą. Bez strefy tutaj. Ja będę poprawiał już relacje z Czechami. Tutaj w ogóle Litwa się rozwala sama z siebie. A nie, właśnie nie sama z siebie chyba. To ja chyba muszę Samogoti pomóc. A nie, nie mogę. A to trudno. O nie! Nie, coś wy zrobili. Coś dużo ludzi chce dostęp wojskowy. Coś za dużo mamy kasy. Może tutaj weźmiemy to znowu. Tu, nie wiem, budynki. Amfiteatry pobudujemy. Brak doradcy. Weźmiemy jakiegoś takiego losowego, powiedzmy tego, o, bo on trochę wygląda odrobinkę jak Kopernik. Rada Wielu. W swojej cywilizacji zaobserwowano, że znaczy coś, coś tam, coś tam. Świetne wieści albo niesamowicie.
Punkt przewagi. Lepszy jest. No, wojskowe se możemy tutaj dać. Nie wiem. Łup, wzrost zasobów, szerokość bitwy, morale. A, morale będą lepsze. Ruś Kijowską chyba w całości. Nie, nie w całości. Wybierz swoich rywali. Luneburg, powiedzmy Mediolan i Węgry. Dobra, i mam teraz ogarniętą armię. O, prezent od Czech, jak miło. Cyk, i będziemy mogli szybciej to robić. Już minęło prawie półtora godziny. Witebsk. A z kim wy tu macie, kurde, sojusz? Z Mińskiem. Wezwanie do broni. Z kim wy się znowu bijecie, Czesi? Z Turyngią. Z Norymbergą i z Coburgiem. Dobra, to teraz... Kto jest agresorem? O, to jest pytanie. Nie, jak Czechy są agresorem, to nie. Mogę już ulepszać? Mogę, o jeden level. I mnie nie stać. Punkty przewagi. To może tym razem... Dobra, dawaj efektywność oblężenia. I do tego nic. Super. Kurde, ale ja muszę tutaj teraz kasy trochę nazbierać. No nie mówcie, że Samogotia za chwilę będzie tym. Krzyżakami będą. V któreś tam. Teke, to teke. Wy mi tu na Zaporoże wejdźcie. Po co długie wojny prowadzić? Wojna to wojna, to wystarczy po prostu pozamiatać dywan i tyle. No kurde, oni się zbyt właśnie tutaj robią sojusze. A krzyżacy jakby tak poprosili grzecznie, no to może... No... Macie. Odzyskujcie swoje tereny. No mi się tutaj akademie wojskowe fajnie robią. Kazimierz VII umarł. No to... Ekspertyza sojuszy. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. To nam zostało raz, dwa, trzy, cztery wojny do przeprowadzenia. Dobra. I przez to Ruś Kijowska jest niepodległa, ale jest ok. Punkty przewagi. Oto dyscyplina. Dyscyplina! To podstawa wychowania.
Final round.
No i tyle. I mamy Rzeczpospolitą. No i co, widzowie? Progres jest, progres. Mamy Rzeczpospolitą obojga narodów. No to tak czy tak. Nara widzowie, Rzeczpospolita była, jest, ale będą rozbiory, więc walić to. Więc nara widzowie, do następnego odcinka.
I tym akcentem kończymy.